Mają zachęcać do zakupów, przyciągać klientów i pokazywać produkt z dobrej strony. Jednak czasem okazuje się, że reklamy odnoszą wręcz odwrotny skutek i budzą wiele kontrowersji. To nagranie wywołało prawdziwą burzę w internecie. 2,5-minutowy film miał skusić klientów do zakupu piętra w jednym z warszawskich biurowców.
Hej dziewczyny.
Dzień dobry, panie Czarku.
I tu zaczynają się schody, bo okazuje się, że biuro jest najlepszym miejscem do treningu,
Trening zrobiony, dzień zaliczony.
tańca na rurze czy gry na perkusji. W rolach pracownic występują wynajęte modelki, a wszystko odbywa się pod czujnym okiem prawdziwego samca alfa.
Nie potrzebujemy niepewnej giełdy, nieznanych kryptowalut, fotowoltaiki na każdym domu, złota, emigracji do Hiszpanii.
Nagranie momentalnie stało się wiralem. Dotąd obejrzało je ponad 500 000 internautów, którzy nie kryją swojego oburzenia. Wiochometr rozwalił skalę. Najlepsza antyreklama, jaką w życiu widziałam. Ten klip to farsa, dobry dla podstarzałych biznesmenów z kryzysem wieku średniego, którzy nie zauważyli, że czasy zmieniły się dekadę temu. Głos zabrał również sam autor reklamy. W mediach społecznościowych zamieścił wpis. Najbardziej oburzone są kobiety w okowach upiększania i eksponowania urody. W świecie, gdzie kobieta bez ładnego ubioru, butów, torebki, zrobionej fryzury, zmiany koloru włosów, makijażu, pomadki na ustach, zrobionych paznokci, czuje się mało atrakcyjna i boi się wyjść z domu.
No właśnie.
Antyreklama czy kontrowersyjna rzeczywiście?
O tym porozmawiamy z naszymi gośćmi, co oni o tej reklamie myślą. A naszymi gośćmi są specjalista sztucznej inteligencji Aleksandra Przegalińska,
Dzień dobry.
Jest też Karina Wojciechowska, Miss Polonia z 91 roku i Maciej Gnyszka, socjolog, przedsiębiorca.
socjolog.
Sorry, że tak gonię, ale
Tak jest. Chcesz już zacząć ten temat, tak?
patrzyłem bardzo szczegółowo na tę reklamę i uważam, że telewizyjnie była zepsuta. Po prostu nie, i dźwięk, i to wszystko, ale ja tam się nie doszukałem takiej jakiejś wielkiej seksistowskiej manipulacji poza dwoma kadrami. Nie wiem, jak panie to odbierają tak naprawdę.
Dla mnie żenada. Totalna, żenująca rzecz, która powoduje, że ja poczułam się urażona. Nie mogłam tego obejrzeć jako kobieta.
Jako kobieta. Okej.
Nie mogłam tego obejrzeć do końca.
Mhm.
Kilkukrotnie podchodziłam do tematu i czułam się z tym naprawdę fatalnie.
Najbardziej mnie uderzyło te dwa kadry, to ta rura. To generalnie uważam, jeżeli to jest reklama przestrzeni biurowej, to w ogóle to się nie powinno znaleźć.
Tancerka, która tańczy na pole dance, tak?
Tak, tak, ten pole dance, tak. A pani zdanie?
Znaczy, moje zdanie jest bardzo podobne. Ja myślę, że to, czego nie rozumie pan, który wystąpił w tej reklamie i jak rozumiem, jest to jego promocja tak naprawdę, to jest to, że on nie oddziela od siebie kwestii tego, że na przykład kobiety chcą o siebie dbać, tak jak pisał w tym swoim wpisie w mediach społecznościowych, od tego, że próbuje on, że tak powiem, w jakiś sposób je zdominować.
Mhm. Mhm.
I w tej reklamie on pokazuje cały czas relację władzy. On jest ich szefem, one stają na baczność, kiedy on przychodzi.
Tak. Panie Czarku.
Tak, one po prostu wpatrują się w niego, kiedy on właśnie markera używając pokazuje, prawda, że to się nie A tamto się nadaje i że on tutaj po prostu całą tą przestrzenią włada, jak właśnie taki samiec.
Mhm.
A to, czy one, jakie kobiety są sfrustrowane, czy one są sfrustrowane, czy nie, to nie jest zupełnie kwestia tak naprawdę tutaj.
Podejście podmiotowe do kobiet. Możemy.
Absolutnie, tak.
Przedmiotowe, tak. Ale to teraz ostatnia rzecz. Dlaczego ja tak powiedziałem, że... Bo ja podszedłem do tego tylko przez aspekt jakby głośności, nagłośnienia. Generalnie to jest viral. To nieważne jak, ale to my o tym mówimy.
Jasne. Mhm.
Komentują to w internecie, czyli jakaś tam jednak oddźwięk
Ale
Tylko właśnie,
był.
czy to sprzedało?
czy...
Właśnie to jest kluczowe,
No.
Dokładnie, czy ta reklama się sprzedała?
tak?
Bo
Ja jestem przekonana, że nie. Rozmawiałam na ten temat ze znajomymi, którzy wynajmują tego typu biura i powiedzieli, że nigdy w życiu nie wynajęliby właśnie tego biura.
Od takiego gościa. Mhm.
Absolutnie nie. To jest poniżej po prostu godności, tak?
Mhm.
Panie Macieju, co pan o tym uważa?
No ja też tą reklamą jestem zażenowany. Wprawdzie uważam, że obciach i pastisz są pewną formą, mogą być pewną formą artystycznego wyrazu, pod warunkiem, że są stosowane świadomie i jednak z jakąś gracją.
Ze smakiem.
No tu mamy rzeczywiście do czynienia z sytuacją, gdzie żenadometr wystrzelił
Mhm.
Mhm.
w kosmos. Natomiast i też mimo, że po raz pierwszy, to muszę się pochwalić, po raz pierwszy tę reklamę widziałem przy 200 wyświetleniach. Przy 200, nie 200 tysiącach. Obejrzałem 1/3, co jak na 2,5-minutowy materiał jest słabym jednak
To dużo,
Mhm.
osiągnięciem.
ale i tak w miarę jak na tą reklamę.
Nie no, jak na taką, oczywiście. Za drugim razem, na drugi dzień przy prawie 100 tysiącach obejrzałem 2/3 i rzeczywiście też nie byłem w stanie, wymiękłem w okolicach rury, nie?
Czyli
Mhm.
No to
Bo rzeczywiście
nie tylko ja.
tak jak ja.
z reklamowego
Okej, jako kobieta.
To było przekroczenie tego
punktu widzenia
Aha.
smaku.
pytanie, do jakiego targetu się komunikujemy, tak?
Tak.
Bo jeżeli jest to biurowiec, to po kiego grzyba wynajmować drogą przestrzeń biurową, by sobie tańczyć na rurze, tak?
No właśnie. Mhm.
Można to zrobić, nie wiem, gdzie się tańczy, ale no, są do tego
Tak.
Znaczy telewizyjnie moim zdaniem źle zmontowana, nietrafiona, mogła rzeczywiście urazić kobiety na pewno,
specjalne przestrzenie.
Ale wiecie państwo co, ja...
ale nagłośnienie jest ogromne.
Tak, i ja bym jednak chciała to podkreślić, ponieważ ja zajmuję się algorytmami głównie, takimi, które tego typu treści wyłapują, a potem czynią wiralowymi. I tutaj trzeba jednak powiedzieć, że moim zdaniem to była świadoma strategia ze strony produkcji, ja uważam. To znaczy niezależnie od, uważam, nieświadomości jednak samego właściciela tej przestrzeni, który się tutaj tak pokazał, jak się pokazał.
Klikalność się liczy.
Nie wiem, czy on był świadomy tego, jak jest widziany, jak będzie widziany przez świat po takiej reklamie. Natomiast myślę, że sam zespół produkcyjny postawił na szalenie polaryzującą treść, taką treść, która wzbudzi oburzenie, ponieważ takie treści po prostu siłą rzeczy przez wszystkie algorytmy będą zasysane i promowane do góry.
Mhm.
Tak samo jak zresztą rozmaite treści, w tej chwili ja to widzę zwłaszcza w mediach społecznościowych, proputinowskie, to znaczy rozmaite treści trolli społecznościowych po prostu są przez algorytmy zawsze wyrzucane do przodu i na górę, a my rozmawiając o tym też oczywiście zasilamy widoczność tego.
Dokładnie, ale jest chyba coś takiego jak kodeks etyki reklamy.
Natomiast co do tego... No ale on chyba obowiązuje w oficjalnych przekazach, jak telewizja, a nie w
Mhm. Czyli w
No tak.
internecie.
internecie nie, można zrobić wszystko.
No można. Pytanie, Czego nie zbanuje host, w tym przypadku YouTube, a więc tam ogranicza nas regulamin.
Mhm.
Natomiast co do tego, czy to się sprzedało, no to ja jestem bardzo ciekaw. Tu w kuluarach sobie rozmawialiśmy, bo moja teza jest taka, że sprzedają się dobrze tak głupie rzeczy, że wcale bym się nie zdziwił, gdyby ta powierzchnia się naprawdę bardzo dobrze wynajęła. Co więcej, gdybyśmy za pół roku zobaczyli pana Czarka jako specjalistę od tworzenia wirali i być może na tym zarobi najwięcej, a nie na tej powierzchni.
No ciekawe, kto to wynajmie. <laughs> Przyjrzymy się.
No właśnie, bo co jeśli to był taki zamiar, zrobienie reklamy, która będzie seksistowska, która będzie
Ja
Bardzo możliwe.
wzbudzać kontrowersje.
uważam, że to był zamiar. To znaczy i moim zdaniem jest to zdecydowanie świadoma strategia i z tej wielkiej grupy, nas wszystkich, którzy to obejrzeli, pomyślcie sobie państwo, że konwersja jest chociażby na poziomie 1%, 0,5%. Ze wszystkich ludzi, którzy zobaczyli, nie wiem, 0,5% weszło na jego stronę i zaczęło się zastanawiać, prawda? Bo im się to spodobało.
No dobrze, ale gdzie w tym wszystkim kobiety?
No kobiety są tam właśnie, gdzie pan ją postawił, nie?
Bo ja przeczytałam właśnie w mediach, znalazłam taki wpis na temat tej reklamy, że skoro kobiety sobie na coś takiego pozwalają, to dlaczego tego nie używać, tak? Po prostu tak było to sformułowane.
Czyli kobiety, które wzięły udział w tej reklamie.
Tak, tak, tak. Czyli my sobie na to pozwalamy, my pozwalamy się w ten sposób traktować, no
Świadomie.
To były modelki, to były dziewczyny, hostessy, które...
to po prostu to mamy. Okej, no na coś się zgodziły, tak?
To był taki nawet dopisek, prawda?
Ale generalnie chodziło o kobiety, że jeżeli my na coś sobie pozwalamy.
Tak.
Ale słuchajcie, kiedyś spotkałam się z taką opinią, że jeżeli kobieta została zgwałcona, to ona też może prowokowała, może coś tam to było po jej stronie. No bzdura totalna, tak? Bzdura i ja w tym wszystkim się poczułam naprawdę urażona.
Nie, ja myślę, że trzeba o tym bardzo głośno mówić i bardzo w sumie dobrze, że przy tym, że wszyscy to zobaczyli, rozmawiamy o tym w sposób krytyczny, no bo to jest jakieś ustawienie się do tego tematu. To mogłoby też po prostu tam zostać i nie zostać skomentowane w
Jednogłośnie wyrażamy się na ten temat.
Dokładnie.
żaden sposób, co byłoby jeszcze gorsze.
Z drugiej strony nie ma w ogóle chyba reklam albo są w mniejszości, które traktują przedmiotowo facetów, prawda? I to też jest mocno nie fair, dlatego
Może pan ten właściciel nieruchomości zagra w
Aha.
mógł sam
takiej reklamie
Może
zagrać, no może.
jako
niebawem kolejna część
Wiecie co,
rewers.
reklamy. Na pewno będziemy śledzić.
zrobimy drugą część tej naszej rozmowy być może na temat właśnie przedmiotowego traktowania mężczyzn, ale to nie dzisiaj. Bardzo wam dziękujemy.
Bardzo wam dziękujemy za
Okej,
Kontrowersji
rozmowę.
dziękujemy bardzo.
mnóstwo. Ciekawi jesteśmy państwa opinii na ten temat.
Dokładnie. Wchodźcie na Facebooka, a teraz przenosimy